Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie. Nasza, jak już powtarzam za każdym razem, przygoda z Ewangelią Mateusza trwa. Doświadczamy, że przygoda piękna, bo człowiek, pochylając się nad tekstem jednej Ewangelii, odkrywa niesamowite bogactwo, orędzie, przesłanie, które jest ciągle aktualne, żywe. Dokonujemy aktualizacji czytanych tekstów i widzimy, ile jest odniesień do naszych różnych sytuacji życiowych, do tej rzeczywistości, którą określamy jako bycie uczniem Pana Jezusa. Czytamy i praktycznie dobiegamy do końca w lekturze Kazania na Górze, które jest kartą tożsamości chrześcijanina. Odkrywamy, że rzeczywiście to słowo nas prześwietla, to słowo nas weryfikuje, ułatwia nam też znalezienie odpowiedzi na pytanie, czy faktycznie jesteśmy uczniami Jezusa, czy jesteśmy na dobrej drodze, żeby z pomocą łaski Bożej tymi uczniami się stawać. Jak powiedziałem, dotarliśmy do siódmego rozdziału Kazania na Górze, a konkretnie zatrzymaliśmy się na pierwszych czternastu wersetach tego rozdziału. Wracając do nich, muszę powiedzieć szczerze, iż czasami wydaje mi się, że Jezusa stawiającego tak radykalne wymagania nie rozumiem. Naprawdę Jezusa nie rozumiem. I zobaczmy, tylu ludzi szło za Jezusem, gdy się pojawił w Galilei. Wielkie tłumy. Zdobył ich serca, zaimponował im. Wyraźnie to okazywali. A on jakby nie potrafił tego wykorzystać. Nie umiał, dzisiaj powiedzielibyśmy, robić reklamy, nie potrafił zachwalać, koloryzować, słodzić. Gdyby, tak sobie myślę, popatrzył na nasze dzisiejsze reklamy w telewizji. One potrafią skutecznie proponować, wiemy coś o tym.
Ludzie, którzy szli za Jezusem, byli nim zafascynowani. Założę się, że wielu chciało pozostać z Jezusem na długo, może nawet na zawsze. Chwalili Go, podziwiali, cieszyli się, że byli przy Nim, że mogli Go słuchać. A On, wracamy do kontekstu wygłoszonego kazania na górze, odwrócił się, popatrzył na nich, na uczniów i na tłumy, które szły za nim, i powiedział: wchodźcie przez ciasną bramą, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby. Znowu powiemy, co za antyreklama. Wyobrażam sobie, jak zareagowali ci, którzy słyszeli te słowa Jezusa. A On, jakby chciał jeszcze dokładniej wyrazić swoje słowa, w obawie, że nie wszyscy zrozumieli, że nie wszyscy dosłyszeli, dodał: jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Chciałoby się powiedzieć, no wybacz Jezu, ale sprawiasz wrażenie, jakbyś nie potrafił zapraszać. Dlaczego ich tak zniechęcasz? Dlaczego każesz im się zatrzymać, zastanowić? I w takiej sytuacji teraz już rozumiem słowa mędrca, może rozumiem je jeszcze lepiej, które przeczytałem kiedyś w Księdze Mądrości. Oto słowa mędrca. Któż z ludzi rozezna zamysł Boży, albo któż pojmie wolę Pana? Nieśmiałe są myśli śmiertelników i przewidywania nasze zawodne, bo śmiertelne ciało przygniata duszę i ziemski przybytek obciąża lotny umysł. Z tą myślą mędrca zgadzam się całkowicie. Tak jakby pisał o tym, co sam czuję, jakby znał mnie do głębi. Moje śmiertelnika przewidywania są naprawdę zawodne. Co innego przewidywałem, a co innego uczynił Jezus. I przyznaję, że ziemskie myślenie obciąża nasz lotny umysł. Nie potrafimy zrozumieć, jak można mówić o wyrzeczeniu, o ciasnej bramie prowadzącej do życia, kiedy tylu ludzi Jezus miał za sobą. Tłumy szły za Nim.
Medytując nad tym tekstem kazania na górze, bo ten tekst kazania na górze, karta tożsamości chrześcijanina, to naprawdę wyjątkowy tekst, przy którym warto się zatrzymać i warto medytować. Więc medytując, ja przyznam się, bałem się, że Jezus straci tych ludzi, że straci te tłumy. Kłóciłem się w swoim wnętrzu z Jezusem. Zastanawiałem się, po co mówić ludziom o trudnościach. Niech nie wiedzą, niech zapomną, niech nawet pozostaną przeciętni. Dlaczego nie można pójść na maleńkie kompromisy? Przecież tak też można żyć. Można się ustawić, umówić się na pewien styl życia, który nie będzie zbytnio wymagał. Można go nawet wspólnie przegłosować w majestacie ludzkiego prawa, o czym wiemy, że tak się niestety wielokrotnie dzieje. Ludzie zawsze są tacy sami. Kochają przestronne drogi i szerokie bramy i nazywają je po swojemu. Szerokim patrzeniem na świat, poszanowaniem ludzkiej wolności. Nie lubią, gdy ktoś mówi o ciasnej bramie i nazywają to dla odmiany ciasnym spojrzeniem na świat. Irytują się na ulicy, w domu, w telewizji, nawet w Sejmie, kiedy Jezus przypomina niektóre przykazania. Ludzie nie lubią niektórych przykazań, a przynajmniej nie lubią, gdy ktoś się do nich odwołuje. A Jezus powiedział, że ani jedna jota nie może być zmieniona w Jego prawie, że Jego prawo nie podlega ludzkim sondażom, referendum, nie zależy od mody, czy ducha czasów, czy od ludzkiej władzy. Wartość i aktualność Jezusowego prawa jest zawsze i wszędzie ta sama. To jest właśnie owa ciasna, ale prawdziwa, jedyna brama, która prowadzi do życia. I trzeba jasno powiedzieć, że kto zaś lubi szerokie bramy i przestronne drogi, ten będzie ciągle coś w Jezusowym prawie zmieniał, by uczynić je szerszym i bardziej przestronnym. W ten sposób manipuluje Ewangelią, oszukuje siebie i innych. Bo przecież Jezus ostrzegał, że wolność, która nie liczy się z bramą ewangelicznego prawa i obiecuje szerokie przejścia w życiu, że taka wolność to iluzja, która prędzej czy później stanie się bramą śmierci i zgubą człowieka.
I Jezus, jakby przewidując owe ludzkie wygodne myślenie, które nigdy się nie starzeje, kładzie między nas ewangeliczne prawo, bardzo radykalne, wymagające i wyraźnie stanowczo mówi: wchodźcie przez ciasną bramę. Każe się wszystkim zastanowić, nawet tym, którzy już długo są z Nim. Nie boi się, że odejdą. To prawda, stawia sprawę bardzo jasno i uczciwie. Trzeba to przyznać. Jezus jest bardzo uczciwy. Ktoś kiedyś powiedział, że Jezus jest gotów zostać sam, niż miałby pertraktować warunki naśladowania Go. Jezus nie jest jak ci, którzy myślą co innego i mówią co innego. I ostrzega, że nie wolno rzucać pereł przed świnie, by ich nie podeptały nogami. Jakże mocne są te słowa. I tak sobie tutaj myślę, że dobrze, że zapisał je ewangelista, bo łatwiej uwierzyć, że są Jezusa. Jezusowy uczeń nie może być nonszalancki, bezmyślny w używaniu Jego prawa, ewangelicznych wartości życia, które proponuje. Nie może ich bezcześcić. Oczywiście, każdy jest wolny, zrobi jak uważa. Często to, co mówi Jezus, to propozycja skierowana do ludzkiej wolności. Można też udawać, że idzie się za Jezusem, świadomie wybierając przeciętność i kompromis. Ale wówczas On będzie się odwracał i wciąż stanowczo przypominał, że nie chce takiego ucznia, który idzie za nim i szuka przestronnych dróg i szerokich bram. Taka refleksja, którą się dzielę, skłania do tego, aby, myślę, przeprosić Jezusa za wszystkie chwile, w których jako uczniowie Jezusa ulegaliśmy wygodzie życia za cenę łamania Jego prawa. Myślę, że to słowo skłania nas do tego, żeby też przeprosić za tych wszystkich, którzy na różne sposoby burzą publicznie bramę Bożych przykazań i na jej miejscu, czasami nawet i w majestacie prawa, budują szerokie bramy swoich przekonań.
Oby Pan, za którym jako uczniowie Jezusa pragniemy iść, dał nam odwagę i siłę, byśmy potrafili zburzyć wszystkie szerokie bramy naszego życia, które nas gubią. Oby dał nam serce nowe, które jest zdolne pokochać wąską drogę ewangelicznego życia. I po takim naprawdę aktualizującym dopowiedzeniu do pierwszych czternastu wersetów siódmego rozdziału, a tak praktycznie też do całej tej wymagającej nauki Jezusa w kazaniu na górze, możemy to kazanie czytać dalej, przeczytać kolejny fragment, który jest zatytułowany w Biblii Tysiąclecia, wersety siódmego rozdziału od piętnastego do dwudziestego, Ostrzeżenie przed fałszywymi apostołami. Zapisał ewangelista Mateusz: strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. A więc poznacie ich po ich owocach. Kolejny fragment tekstu i tak możemy przejść od obrazu uciążliwej drogi i wąskiej bramy do ostrzeżeń przed fałszywymi prorokami, przed fałszywymi apostołami. I ewangelista sugeruje, że u szerokich bram i na przestronnych drogach są głosiciele fałszu. Przychodzą w owczych skórach. Tutaj obraz przywołuje na pamięć pojęcie owczarni, które w Starym Testamencie nierzadko odnosiło się do ludu Bożego. I słuchacze Mateusza, ciągle pamiętajmy o bezpośrednich adresatach tej Ewangelii, środowisko judeo-chrześcijańskie, środowisko żydowskie, otwarte na przyjęcie Jezusowego słowa, znało ten język. W literaturze greckiej obraz wilków w owczych skórach był powszechnie znany. Zastosowana tutaj metafora wskazuje, że fałszywi prorocy zewnętrznym wyglądem pragną przekonać o swym pokojowym, łagodnym nastawieniu i w ten sposób uzyskać dostęp do wspólnoty, do Kościoła, powiemy. W rzeczywistości są wilkami drapieżnymi, to znaczy tymi, którzy zamierzają zniszczyć wspólnotę, zniszczyć Kościół. Wspólnota owczarnia znajduje się zatem w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Z podobną polemiką spotykamy się w Dziejach Apostolskich w dwudziestym rozdziale. Też jest mowa o wilkach drapieżnych, ale także ten temat jest kontynuowany w literaturze patrystycznej u ojców Kościoła. Przestrogi przed fałszywymi nauczycielami były zresztą dość częste w pierwotnym Kościele. I to potwierdzenie znajdujemy w wielu tekstach Nowego Testamentu i także w pismach ojców Kościoła. Powstaje pytanie, kim są owi fałszywi prorocy, fałszywi apostołowie? I odpowiedzi są zasadniczo dwie na tak postawione pytanie. Jedni upatrują ich poza wspólnotą chrześcijańską, czyli na zewnątrz, inni wewnątrz wspólnoty, czyli wewnątrz Kościoła. I zdaniem niektórych w tej omawianej perykopie siódmego rozdziału Ewangelii Mateusza mowa jest o fałszywych prorokach, którzy od zewnątrz dostali się do Kościoła z zamiarem jego zniszczenia. Biorąc pod uwagę cały kontekst Ewangelii Mateusza w owych fałszywych prorokach, można byłoby upatrywać nauczycieli żydowskich, najprawdopodobniej faryzeuszy. Obok jednak przypuszczenia, że owymi fałszywymi prorokami mogą być faryzeusze, spotykamy się z opinią głoszącą, że idzie tu raczej o Eseńczyków, czyli tych, którzy przynależeli do tej wspólnoty, sekty, która miała swoją siedzibę na pustyni judzkiej, lub do tak zwanych zelotów, czyli kolejnego stronnictwa religijnego, które było obecne w tamtych czasach, w czasach Pana Jezusa.
O ile tutaj pierwsza sugestia Eseńczycy nie spotkała się z uznaniem, o tyle ta druga, która głosiła, że Jezus przestrzega tutaj uczniów przed rodzącą się ideologią zelotów, posiada nieco więcej zwolenników. Określenie wilki drapieżne mogło rzeczywiście odnosić się do tych ludzi, którzy nie cofali się przed wszelkim gwałtem dla zapewnienia zwycięstwa swoim ideom. Większość egzegetów, jak zauważyłem, czytając komentarze do tego fragmentu, skłonna jest jednak poszukiwać fałszywych proroków w łonie Kościoła Mateuszowego. To znaczy identyfikować ich z członkami wspólnoty chrześcijańskiej. Byliby to chrześcijanie, którzy nie przynoszą dobrych owoców, ponieważ choć wyznają swoją wiarę w Pana i dokonują rzeczy czasami nawet bardzo spektakularnych, widowiskowych, jak egzorcyzmy i cuda, to jednak nie spełniają woli Ojca. To znaczy nie stosują swego życia do wymagań Jezusowych. Na temat szerzonych przez nich błędnych nauk nie da się nic pewnego powiedzieć. I jeśli nawet ewangelista Mateusz ma na uwadze konkretnych ludzi, wtedy, w tamtym okresie, gdy on pisał swoją Ewangelię, wprowadzających w błąd ludzi wierzących, myśli zapewne także o tych, którzy we wszystkich czasach stanowią ze względu na swe błędne nauki zagrożenie dla Kościoła, dla jego jedności. Przy końcu kazania na górze spojrzenie ewangelisty sięga przyszłości Kościoła. Niebezpieczeństwo fałszywej nauki towarzyszyć będzie Kościołowi i nie można jej upatrywać wyłącznie w jednej czy drugiej jej formie, albo w jednym czy drugim momencie czasowym. Również ewangelista Mateusz w dwudziestym czwartym rozdziale będzie mówił o czasach, w których fałszywi prorocy zwiodą wielu, powodując osłabienie miłości u wielu w wyniku rozprzestrzeniania się nieprawości.
Ponieważ owi fałszywi prorocy są tym bardziej niebezpieczni, im trudniej ich rozpoznać, dlatego pojawia się konieczność sformułowania należytego kryterium, które umożliwiłoby ich dostrzeżenie. I tym kryterium są owoce. I tutaj także mamy pewną pomoc w innych tekstach biblijnych, jak chociażby w liście do Galatów w piątym rozdziale jest mowa o uczynkach ciała, o tych owocach. Ale też mówi się w liczbie pojedynczej o owocu Ducha Świętego. W Starym Testamencie owoce były taką obiegową metaforą na określenie czynów ludzkich, a także konsekwencji owych czynów. W omawianym miejscu idzie o czyny, jak o tym przekonuje zastosowany tutaj czasownik czynić, w przekładzie wydawać. Znakiem rozpoznawczym fałszywych proroków są zatem czyny. Wyrażenie poznacie wskazuje bardziej na możliwość niż bezwzględną pewność lub konieczność. W celu nadania większej wiarygodności owemu kryterium dodano pytanie, czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Takie, takie pytanie znajduje się w szesnastym wersecie tutaj tego fragmentu. Obraz cierni nie wydających winogron oraz ostu nie wydającego fig unaocznia możliwość popełnienia pomyłki. Członkowie wspólnoty łatwo mogą być wprowadzeni w błąd zewnętrzną, czasami atrakcyjną postawą fałszywych proroków. Zestawienie fałszywych proroków z cierniem i ostem ma na celu dodatkowo zdewaluować ich pozycję. Sposób rozumowania tutaj jest oczywisty. Podobne wywodzi się z podobnego, ponieważ złe pochodzi od złego. Dlatego owoce ludzkich czynów mogą wiele powiedzieć. Po owocach ich poznacie. To, co uwidacznia się w zewnętrznych owocach, mówi wiele o wnętrzu. Fałsz nie może ukryć się doskonale, ale wychodzi w końcu na wierzch. Czyny ukażą ostatecznie naturę sprawcy.
W dalszym objaśnianiu kryterium rozpoznawania duchów pojawia się nowy element, a mianowicie dobre drzewo. Podobnie jak walor drzewa poznaje się z jakości owocu, tak też wartość osoby ludzkiej rozpoznaje się z jej czynów. Przymiotniki dobry, kalos i zły, poneros, którymi określa się walor owoców, mają wydźwięk etyczny i wywołują skojarzenia z dziedziną czynów ludzkich. Powtórzenie argumentu w pozytywnej i negatywnej formie podkreśla wagę kryterium. Czyny są najbardziej bezpiecznym kryterium dla oceny waloru osoby. Zły człowiek może być rozpoznany ze swych złych czynów. I zastosowany tutaj obraz mógłby prowadzić do błędnego wniosku, jakoby każdy człowiek był zdeterminowany przez swą naturę. Z całą pewnością idea predestynacji jest zupełnie obca wypowiedzi. To prawda, istnieje możliwość rozpoznania człowieka z jego czynów, ale to człowiek sam rozstrzyga o swym postępowaniu. I jeszcze na koniec zwracam uwagę na to, że werset dziewiętnasty kontynuuje metaforę. Drzewa, które nie przynoszą dobrych owoców, zostaną spalone. Fałszywi prorocy nie ujdą sądu Bożego. I w tym miejscu Mateusz posługuje się zdaniem wyjętym z kazania Jana Chrzciciela. Dlaczego? Nie tylko podkreśla harmonię w przepowiadaniu Jana i Jezusa, ale także wiąże ściślej obydwa fragmenty. Poprzez wyrażenie drzewo, owoc spogląda ku metaforom zastosowanym we wcześniejszych wersetach, natomiast przez perspektywę sądu będzie wycięte i w ogień wrzucone, kieruje wzrok ku wypowiedziom, które nastąpią. Wyrażenie ogień oznacza utratę życia wiecznego. Pośrednio również wspólnota uczniów, Kościół, otrzymuje napomnienie, aby przynosiła dobre owoce. Tutaj się musimy zatrzymać, może jeszcze na jakąś krótką chwilę do tego tekstu wrócimy na następnym spotkaniu, ale małymi krokami zbliżamy się do końca tego kazania na górze. A więc w pełni będziemy mieli zaprezentowaną, omówioną kartę tożsamości chrześcijanina. Jestem uczniem? Do tego pytania ona nas zachęca i do szukania odpowiedzi. Dziękuję za spotkanie, zapraszam na następne.